Na południu Włoch rozgrywa się koszmar, którego nikt się nie spodziewał. Kalabria, region znany z pięknych plaż, słońca i aromatycznej kuchni, dziś jest symbolem tragedii i przestrogi dla całej Europy. Zwykła kanapka, kupiona w food trucku w pobliżu Diamantej, okazała się początkiem horroru. 45-letnia Tamara de Acunto zjadła kanapkę z wędliną i dodatkiem rzepy warzywa podobnego do brokułów. Wydawało się, że to zwyczajny, szybki posiłek. Ale w ciągu 24 do 48 godzin po spożyciu pojawiły się dramatyczne objawy duszności, paraliż, niewy ból. Lekarze z Cosenzy zrobili, co mogli, ale kobieta nie przeżyła. To już druga ofiara tej serii zatruć. Pierwszym był Luigi Di Sarno, lokalny artysta z Neapolu, który również sięgnął po kanapkę z tego samego źródła. Jego rodzina, dwie nastolatki i dwie dorosłe kobiety trafiła do szpitala w stanie ciężkim. Łącznie hospitalizowano aż 17 osób. Lekarze potwierdzają, to zatrucie jadem kiełbasianym, czyli botuliną, jedną z najgroźniejszych substancji znanych człowiekowi. Wystarczy niewielka dawka, aby zatrzymać mięśnie oddechowe i doprowadzić do śmierci. Na miejscu natychmiast rozpoczęto śledztwo. Policja i prokuratura wkroczyły do food trucka, zabezpieczyły wszystkie produkty, a podejrzane słoiki z warzywami w oleju skonfiskowano. Według włoskiej prasy aż 9 osób, właściciel i pracownicy firmy, są dziś pod lupą śledczych. Departament Zdrowia Kalabrii wprowadził procedury alarmowe. Sprawa została zgłoszona do Krajowego Centrum Kontroli Zatruć w Pawii. Dlaczego to tak istotne? Ponieważ antidotum na botulinę nie jest dostępne w każdej aptece czy szpitalu, znajduje się wyłącznie w Ministerstwie Zdrowia, a dystrybuuje je Lombardzkie Centrum w sytuacjach kryzysowych. Dziennikarze włoskich mediów piszą wprost, to nie była zwykła nieuwaga, to poważne zaniedbanie bezpieczeństwa żywności. Produkty używane w kanapkach mogły być źle przechowywane lub zakonserwowane w nieodpowiednich warunkach. Dziś mieszkańcy Kalabrii boją się zamawiać szybkie jedzenie. Lokalne władze apelują, zwracajcie uwagę na źródło produktów, na sposób ich przygotowania, bo chwila nieuwagi może kosztować życie. Tragedia Tamary de Acunto i Luigiego Di Sarno to przerażające przypomnienie, jak cienka granica oddziela zwyczajny dzień od koszmaru. Jedna kanapka, jeden składnik i nagle rodziny pogrążone są w żałobie, a kilkanaście osób walczy o życie w szpitalu. Wyobraźcie sobie, że kupujecie kanapkę w drodze do pracy, w podróży albo na wakacjach. To coś, co każdy z nas robił setki razy. A jednak tym razem niewinny posiłek okazał się trucizną. Śledztwo trwa, opinia publiczna czeka na odpowiedzi, a cała Włochy zadają pytanie, jak to możliwe, że w 2025 roku w Unii Europejskiej wciąż dochodzi do zatruć botuliną. A teraz pytanie do Was. Czy po tej historii nadal kupilibyście kanapkę w food trucku? Czy może od teraz będziecie patrzeć na takie jedzenie zupełnie inaczej?